Firma Biocont Polska jest to firma, która zajmuje się biologicznymi metodami ochrony roślin w różnych uprawach sadowniczych, warzywniczych, ale mamy również rozwiązania do upraw kukurydzy, rozwiązania biologiczne, które służą do zwalczania omacnicy prosowianki, ale również stonki kukurydzianej. Niemniej jednak ta stonka kukurydziana jest jeszcze mniejszym problemem niż omacnica prosowianka, dlatego w wielu przypadkach zwalczamy omacnicę prosowianką, prosowiankę przy użyciu właśnie tych metod biologicznych. Pierwszym preparatem, który stosujemy do zwalczania omacnicy prosowianki, są pre-, jest preparat oparty na kruszynku. Najczęściej w uprawie kukurydzy cukrowej stosujemy kruszynka Trichogramma brassicae, który jest w formie zawieszek. Te zawieszki zawieszamy na roślinie, dwadzieścia pięć zawieszek na hektarze i te pożyteczne błonkówki, które znajdują się właśnie w tych zawieszkach, wylatują na plantację, poszukują jaj omacnicy prosowianki, pasożytują je i niszczą. Z tych jaj kruszynki, które wylatują, poszukują z kolei następnych jaj i tak proces się powtarza. A więc cała plantacja jest zabezpieczona przy, przez kruszynka na wiele, wiele, wiele dni. Czyli przez cały okres składania jaj przez osobniki dorosłe, przez omacnicę, możemy zabezpieczyć plantację przed tym szkodnikiem. Bardzo ważne jest w przypadku stosowania kruszynka, aby mm, zastosować te zawieszki kruszynka w początkowym okresie lotu osobników dorosłych, wtedy kiedy samice składają pierwsze jaja, abyśmy mogli od samego początku chronić plantację przed szkodnikiem. W innej formie, na innych uprawach kukurydzy, czyli na kukurydzy na przykład uprawianej na ziarno albo na, uprawianej na kiszonki, na dużych powierzchniach możemy zastosować również formę do zabiegów agrolotniczych. To jest sypka forma, nie w postaci zawieszek, tylko zrzucamy jaja z wiatrakowca albo z jakichś innych urządzeń latających na dużych powierzchniach. No i podobny mechanizm, również kruszynek pasożytuje jaja omacnicy prosowianki. Innym preparatem, który w kukurydzy cukrowej możemy stosować, to jest środek ochrony roślin zawierający bakterię Bacillus thuringiensis. To jest preparat, który się nazywa Lepinox. Ten preparat służy do zwalczania gąsienic omacnicy prosowianki, a więc opryskujemy rośliny w momencie, kiedy pojawiają się gąsienice i ten preparat będzie niszczył gąsienice omacnicy prosowianki. Mechanizm działania tych bakterii polega na tym, że po zjedzeniu fragmentu rośliny razem z bakterią dochodzi do uszkodzenia przewodu pokarmowego, ogólnego zakażenia organizmu, czyli tak zwanej sepsy i gąsienice, larwy omacnicy prosowianki giną, no i W ten sposób możemy zabezpieczyć również rośliny przed tym szkodnikiem. A więc zachęcam do stosowania preparatów biologicznych. Są rozwiązania, aby bezpiecznie chronić uprawy przed omacnicą prosowianką, ale również z wysoką skutecznością.